Trendy na rynku kryptowalut pojawiają się i przemijają. Każdy z nich rządzi się swoimi prawami, każdy z nich ma swoje własne projekty, które robią najlepsze wyniki, ale dla nas, inwestorów, osób, które działają na tym rynku, kluczowe jest to, aby takie trendy być w stanie identyfikować jak najwcześniej, po to, aby mieć ekspozycję po prostu na projekty, które się tam budują, są na wczesnym etapie rozwoju i mamy szansę w taką, aby w nie zainwestować, no i potencjalnie wyciągnąć z tego duże zyski, kiedy ten trend zacznie gdzieś tam się rozkręcać. I dzisiaj chciałem pomówić z Wami odnośnie jednego trendu, który uważam, że w tej chwili jest jeszcze na bardzo wczesnym etapie rozwoju i który w przyszłości może dać zarobić i może być to coś, co będzie po prostu dużą rzeczą na rynku kryptowalut. I porozmawiamy sobie dzisiaj odnośnie botów telegramowych, discordowych, generalnie takich botów do tradingu, do różnego rodzaju aktywności na rynku kryptowalut. Ostatnio sporo czasu spędziłem na tym, aby ten właśnie trend zresearchować, sprawdzić, jak to wszystko wygląda, przetestować różne narzędzia, aby być właśnie w stanie pokazać Wam, jak to wygląda od środka i dlaczego uważam, że warto się tym zainteresować. I już teraz gdzieś tam sobie te projekty sprawdzać, ten trend gdzieś tam zgłębiać bardziej, ponieważ uważam, że to będzie duża rzecz na rynku kryptowalut. Więc pomówimy sobie o tym, czym w zasadzie są boty tradingowe, w jaki sposób działają, jakie projekty się tam budują, no i generalnie dlaczego uważam, że ten trend może być czymś dużym na rynku kryptowalut. A co wy już z tym zrobicie, to jest oczywiście wasza decyzja. Ja tylko tutaj dzisiaj przedstawię wam konkretne informacje, które sobie zebrałem, pokażę wam niektóre projekty, no i wyrażę swoją opinię na temat tego, dlaczego uważam, że boty tradingowe są ciekawą alternatywą, ciekawym trendem, którym można się zainteresować. No i oczywiście wszystko, co tutaj powiem, nie jest poradą inwestycyjną, jest to tylko i wyłącznie moje zdanie, moja opinia i moje przemyślenia. Ale zanim do tego przejdziemy, to jeszcze mała prośba ode mnie. Jeżeli ten film będzie Ci się podobał, będziesz widział w nim jakąś wartość, to zostaw proszę łapkę w górę. A jeśli tego jeszcze nie robisz, to zostaw także subskrypcję, aby być na bieżąco z tymi filmami. A my przejdźmy sobie już do konkretów i powiedzmy na starcie generalnie o tym, czym boty tradingowe właściwie są. Ok, i generalnie w tym filmie postaram się Wam przedstawić takie ogólne informacje na temat botów tradingowych i tutaj nie będę skupiał się na tym, w jaki sposób one konkretnie działają, jak z nich korzystać, jak ich używać, bo to jest jakby zupełnie inny temat i mogę taki też filmik przygotować, taki właśnie konkretny poradnik odnośnie tego, jak boty tradingowe działają, jak z nich korzystać, które są fajne, gdzie po prostu widzę wartość. Więc jeżeli taki film chciałbyś tutaj na tym kanale zobaczyć, to daj znać w komentarzu koniecznie, to taki film też przygotuję. No i generalnie daj też znać pod tym filmem, co sam uważasz o botach telegramowych, czy uważasz, że to jest trend, który ma szansę gdzieś tam się rozwinąć w przyszłości, czy jest to tylko taka chwilowa moda i gdzieś tam zaraz przeminie. Jestem bardzo ciekaw waszych także opinii.
A my przejdźmy sobie już do konkretów i przenosimy się już na ekran i zacznijmy sobie w ogóle od tego, czym boty tradingowe są. No i tak najprościej rzecz ujmując, boty tradingowe, boty telegramowe są to po prostu programy, które automatyzują naszą pracę, nasze działania właśnie na rynku kryptowalut. No i generalnie takie boty można podzielić na kilka kategorii. Mamy na przykład tak zwane sniping bots, czyli są to boty, które mają na celu to, aby pomagać nam w dokonywaniu różnych transakcji, najczęściej gdzieś tam na deksach. Są one bardzo przydatne podczas na przykład kupowania jakichś low capów, memecoinów, ponieważ z reguły są one dużo szybsze niż takie kupowanie gdzieś tam z ręki na Uniswapie i dają nam przewagę w postaci właśnie tego, że jesteśmy w stanie po prostu szybciej kupić jakiś projekt. I szczególnie ma to oczywiście znaczenie w projektach, które są małe, mają niską kapitalizację. No i tam tak naprawdę liczy się każda sekunda, to jest raz, a po drugie często jest też tak, że w momencie, kiedy jakiś coin już trenduje, gdzieś tam nabiera właśnie rozpędu, to bywa po prostu tak, że te transakcje nie przechodzą, są gdzieś tam łapane w tak zwane MEV attacks czy ataki kanapkowe. No i sprawia to po prostu, że transakcja nam nie przechodzi, tracimy środki, które wydaliśmy na gaz, a w takich momentach nie jest to jakaś tam mała kwota, tylko często kilkadziesiąt dolarów. No i boty tradingowe właśnie tutaj z tej kategorii pozwalają nam dokonywać te transakcje po pierwsze dużo szybciej, a po drugie bardziej skutecznie, ponieważ są w stanie ustawić za nas konkretne ustawienia, tak aby ta transakcja miała największe prawdopodobieństwo tego, by przeszła. No i tutaj właśnie z tej kategorii mamy takich kilka projektów jak Unibot, który w tej chwili jest takim największym projektem, jeżeli chodzi o boty, który także posiada swój token. Jest tutaj także BoltBot czy chociażby OminaBot. Są to właśnie boty, które konkurują ze sobą głównie właśnie tym, który z nich jest najszybszy, czyli który z nich jest w stanie tą transakcję wykonać jak najszybciej. No i tutaj wszystko odbywa się właśnie na Telegramie, czyli po prostu mamy naszego bota na Telegramie, to wygląda po prostu jak zwyczajny czat i tam jesteśmy w stanie właśnie takich transakcji sobie dokonywać. Zaraz przejdę do tego, jak to tam jeszcze wygląda, ale w pierwszej kolejności skupmy się na tym właśnie, jak te boty można podzielić. Kolejna kategoria są to boty tradingowe, czyli jest to no nic innego jak po prostu bot, który jest w stanie za nas dokonywać jakieś tam zakupy, sprzedaże. Ten bot jest także dostępny na przykład na giełdzie Bybit, tam także mamy możliwość skorzystania z takiego bota. Więc są to takie boty, które już wcześniej gdzieś były dostępne. No nie jest to aż tak powiedzmy nowa rzecz, jak właśnie te boty, które gdzieś tam dokonują tych transakcji na deksach. Mamy także boty, które są przeznaczone do analizy, które pomagają nam wykonywać research różnych projektów, które pomagają nam gdzieś tam sprawdzać rynek, jak to wszystko wygląda, dają nam dostęp do różnych statystyk, więc jest to bardzo przydatne właśnie pod kątem robienia takiego researchu konkretnego projektu, czy po prostu czy ogólnie rynku. No i także ciekawa rzecz i też taka nowość, która gdzieś tam na rynku się pojawia w ostatnim czasie, Są to boty airdropowe. I boty airdropowe działają po prostu w ten sposób, że my wpłacamy jakąś konkretną kwotę na takiego bota i ten bot wykonuje za nas transakcje pod potencjalne airdropy. Czyli na przykład wpłacamy sobie, nie wiem, $500 i ten bot gdzieś tam w jakimś okresie czasu te $500 będzie wykorzystywać na transakcje, powiedzmy na Layer Zero, ZK Sync i innych projektach, ale w taki sposób, aby jak najbardziej imitować zachowanie człowieka. Czyli to nie są takie boty, jakie gdzieś tam znamy z przeszłości, że one po prostu na ślepo wykonują te transakcje i tam bardzo łatwo jest to gdzieś tam wyhaczyć, takie boty. Tylko są to boty już takie bardziej inteligentne, które są w stanie tych transakcji dokonywać raz, że dużo, dwa, że w taki sposób bardziej powiedzmy przypominający człowieka, czyli nie robią tych transakcji gdzieś tam 100 na raz, tylko wykonują je w jakichś na przykład konkretnych rutynach, wykonują jakieś przejścia, no i starają się jak najbardziej właśnie imitować to zachowanie człowieka w taki sposób, aby dzięki temu ten nasz portfel potencjalnie mógł się zakwalifikować pod konkretnego airdropa. No i mamy także boty, które gdzieś tam dają nam wgląd w to, jak wygląda generalnie rynek, jakie jest jakaś tam narracja aktualnie, poziom hype'u i tym podobne rzeczy. Sprawdzają dla nas to, co jest aktualnie popularne, co właśnie trenduje, tak aby łatwiej było nam gdzieś tam identyfikować projekty, czy właśnie konkretne nisze, w które można gdzieś tam aktualnie wejść i które mają szansę na wzrosty. Więc tak najprościej wygląda właśnie podział tych botów na różne kategorie. Ok, więc wiemy mniej więcej, jakie są rodzaje tych botów i do czego można je konkretnie używać. Ale teraz zastanówmy się nad tym, co te boty tradingowe właściwie nam dają, jakie dają nam korzyści, przewagi i dlaczego warto ich w ogóle używać. Więc oczywiście tych korzyści, które boty telegramowe nam dają, jest kilka. No jedną z takich głównych jest oczywiście to już, o czym wspomniałem, czyli szybkość tych transakcji. No bo w momencie właśnie na przykład, kiedy jesteś osobą, która gdzieś tam szuka tych low capów, memecoinów, coś co na przykład ja właśnie często robię, no to korzystanie z botów telegramowych daje przewagę, ponieważ jesteś w stanie te transakcje wykonywać dużo szybciej niż robił to z ręki, gdzieś tam na Uniswapie, jeszcze ustawiał sobie ten gaz, slippage i tym podobne rzeczy. No a tutaj jakby mamy po prostu czat na Telegramie, mamy swój dashboard, mamy tam portfele i dosłownie kilkoma kliknięciami jesteśmy w stanie dokonać transakcji, zakupu jakiegoś coina i to nawet na kilku portfelach naraz, ponieważ większość botów jest tak skonstruowana, że mamy co najmniej 3 portfele i te 3 portfele możemy zarządzać jednocześnie, czyli na przykład chcę kupić jakiegoś coina, Ustawiam sobie konkretną kwotę, jaką chcę zainwestować, klikam sobie wszystkie portfele, no i ta transakcja się wykonuje. I raz, że wykonuje się szybciej, czyli jestem w stanie szybciej jakieś aktywo kupić. No a po drugie, tak jak też mówiłem, jest większe prawdopodobieństwo, że ta transakcja nam przejdzie, niż żebyśmy robili to właśnie z ręki. Kolejna rzecz to jest oczywiście automatyzacja naszych działań, czyli jesteśmy w stanie no po prostu robić wszystko dużo szybciej, sprawniej, no i w taki sposób bardziej już powiedzmy produktywny, no bo zamiast gdzieś tam wchodzić na różne strony, szukać tych coinów, dokonywać tam jakichś właśnie transakcji, ustawień itp., no to jesteśmy w stanie zrobić to wszystko z jednego miejsca, czyli z naszego Telegrama, z którego i tak jeśli działacie w krypto, to korzystacie na bieżąco. No i oczywiście poza tym jest także element oszczędności czasu, ponieważ dzięki tej automatyzacji oraz szybkości jesteśmy w stanie wszystko robić dużo szybciej oraz sprawniej. Uważam, że jedna z największych korzyści, jakie boty telegramowe dają, to jest przede wszystkim prostota ich używania. Taką główną barierą dla osób, które gdzieś tam są spoza tego rynku krypto, które gdzieś tam się jeszcze nie orientują w tym wszystkim, no jest to, że wszystko jest dosyć zawiłe, czyli trzeba mieć tego MetaMaska, trzeba mieć opłaty na gaz, trzeba znać wszystkie stronki, jakie są. A boty telegramowe w swojej generalnej naturze w większości są bardzo proste w użytkowaniu, mają także różnego rodzaju tutoriale oraz instrukcje, jak ich używać. I jesteśmy w stanie tak naprawdę inwestować w kryptowaluty, dokonywać jakieś działania, czy nawet właśnie działać pod airdropy, bez znajomości wszystkich tych tajników, rynku DeFi i tym podobnych rzeczy, czyli po prostu całą tą naszą pracę dajemy właśnie dla bota. Oczywiście są także zagrożenia związane z używaniem tych botów telegramowych. No i tutaj przede wszystkim takim ryzykiem jest to, że jest to taki trend, który jest jeszcze bardzo na wczesnym etapie, więc może tutaj dochodzić do różnego rodzaju właśnie skamów, rug pulli. No i po prostu możemy te środki stracić, jeżeli wybierzemy niewłaściwego bota, przelejemy tam środki, to po prostu możemy je stracić, więc też trzeba tutaj weryfikować to, w jakie projekty gdzieś tam wchodzimy, jakich botów używamy. Ale generalnie tak reasumująco, to uważam, że używanie botów telegramowych ma dużo więcej korzyści niż gdzieś tam zagrożeń i jest to po prostu coś, co jest w stanie, moim zdaniem, nawet zrewolucjonizować generalnie cały rynek krypto w ten właśnie sposób, że daje nam to możliwość działania tam w dużo prostszy, szybszy i no, bardziej taki efektywny sposób. No i generalnie boty telegramowe zdobywają coraz większą popularność i tutaj nawet na CoinGecko mamy już zakładkę, która jest właśnie odnośnie tej kategorii, czyli najlepsze boty telegramowe. No i tutaj widzimy, że takim największym aktualnie projektem na tym rynku jest Unibot. No i właśnie Unibot tutaj od poziomów około 2 dolarów 50 centów dobił w tej chwili do swoim all-time high do prawie 200 dolarów i w tej chwili znajduje się on na około 200 miejscu w Rankingu CoinGecko. No i jest to właśnie taki projekt, o którym było w ostatnim czasie najgłośniej, który chwali się właśnie tym, że transakcje wykonywane przez niego są najszybsze, najbezpieczniejsze, no i daje także dużo innych możliwości. Tutaj właśnie na ich stronie możemy przeczytać, że jest to najszybszy bot tradingowy, jaki jest dostępny. Jest on 6 razy szybszy niż tradowanie właśnie poprzez Uniswapa, tak w sposób manualny. I ma on też kilka funkcjonalności, jakich możemy sobie tutaj używać właśnie. Generalnie fajnie się używa tego Unibota, fajnie on działa bardzo szybko i sprawnie, więc jeśli chcielibyście właśnie taki odcinek odnośnie tego, jak Unibota używać, gdzieś tam do kupowania projektów, jakie ma funkcjonalności, to dajcie znać w komentarzu, taki filmik też dla Was przygotuję. I takim kolejnym projektem, który jest nawet większy niż Unibot, jest MaestroBot, który nie posiada jednak swojego tokena, jednak pod kątem gdzieś tam użyteczności oraz ilości użytkowników przede wszystkim, o czym sobie za chwilę jeszcze powiemy, jest on w tej chwili takim największym botem, który jest na tym rynku. No i generalnie MaestroBot ma tutaj kilka funkcjonalności, jest to m.in. właśnie SniperBot, czyli podobna funkcjonalność jak na Unibocie. Mamy możliwość śledzenia także portfeli wielorybów. No i generalnie dokonywania różnego rodzaju zakupów, sprzedaży w szybki i prosty sposób z pozycji naszego komputera czy nawet telefonu. I taką ciekawą statystyką odnośnie właśnie botów telegramowych jest zakładka na DeFi Lamie, która pokazuje nam poziom, no generalnie opłat na danym protokole, w danym projekcie oraz zarobków, jaki ten projekt generuje. I tutaj widzicie, że na pierwszym miejscu oczywiście jest Ethereum, tutaj jakby niekwestionowany jest to lider. Potem mamy takie projekty jak Lido, Tron, właśnie Uniswap, Bitcoin, PancakeSwap. I co jest ciekawe, to w pierwszej dziesiątce już w tej chwili znajduje się właśnie MaestroBot. I Maestro w tej chwili generuje zyski na poziomie około 200 tysięcy dolarów dziennie. I to jest coś niesamowitego, ponieważ w tej chwili MaestroBot wyprzedza takie projekty jak chociażby Aave, jak Optimism, jak Arbitrum, jak nawet MetaMask. A jest to projekt z trendu, który dopiero gdzieś tam się rozwija, więc no jest to naprawdę taka bycza informacja, która pokazuje ilość osób, jaka korzysta z tego typu narzędzi już w tej chwili, kiedy nie są one jeszcze aż tak bardzo znane. No i tutaj na przykład na miejscu 25 mamy naszego Unibota, czyli ten właśnie drugi projekt, który jest gdzieś tam w tej chwili największy, z tam zarobkami na poziomie około 50 tysięcy dolarów dziennie. Więc no pokazuje to po prostu to, że w tej chwili boty telegramowe już gdzieś tam są używane na szeroką skalę, no i one przede wszystkim generują zyski, a to jest gdzieś tam w projektach kryptowalutowych bardzo istotne. 2 dni temu na swoim Twitterze nawet Bloomberg opublikował artykuł odnośnie botów telegramowych, tutaj konkretnie odnośnie Unibota, więc no pokazuje to po prostu, że ten trend gdzieś tam zaczyna wchodzić do mainstreamu, no i tym bardziej warto się nim zainteresować. No i generalnie jeżeli chodzi o inne projekty z tego trendu, no to w tej chwili nie ma ich jeszcze aż tak dużo. Tutaj w tej zakładce na CoinGecko mamy tak naprawdę tylko jedną stronę tych projektów.
No i oczywiście są to projekty, które w większości na pewno upadną, okażą się skamami, po prostu nie przetrwają kolejnych tygodni czy nawet dni, bo tak naprawdę tylko kilka z nich ma większy market cap niż milion dolarów, więc no pokazuje to, że są to projekty, które są jeszcze bardzo wcześnie na swoim etapie rozwoju. No i trzeba mieć to gdzieś tam na uwadze, no i uważać, wybierając te projekty, żeby gdzieś tam na taki scam nie trafić i swoich środków nie stracić, bo zawsze kiedy pojawia się jakiś trend, jakaś narracja, coś po prostu jest popularne, no to pojawia się wokół tego także mnóstwo scamów, więc na to uważajcie. No tutaj generalnie takim liderem niekwestionowanym jest oczywiście Unibot, który w tej chwili ma market cap na poziomie 150 milionów dolarów, a drugi tutaj projekt to jest niecałe tam 14, więc no 10 razy mniej. Tutaj generalnie także umieszczę Wam tą grafikę w opisie, więc będziecie mogli tutaj sprawdzić te projekty, które są tutaj wyszczególnione, tutaj są do nich także linki. Tutaj jeszcze taka szybka informacja dla osób, których nie ma na naszym Discordzie, Koszar Tradingu. Link do niego macie w opisie i warto tutaj być z kilku powodów, ponieważ macie tutaj dostęp do informacji z całego rynku odnośnie różnych niszy, jakie tutaj są. Tutaj także pojawiają się czasem informacje odnośnie właśnie jakichś low capów i tym podobnych projektów. No i także macie możliwość odebrania VIP-a na naszym Discordzie. I tutaj, aby to zrobić, należy przepisać konto z Bybita do nas, następnie tutaj zweryfikować swój numer. Tutaj wszystko macie opisane w zakładce instrukcja, tutaj w kategorii odblokuj dostęp VIP, więc jeśli tego jeszcze nie macie, to serdecznie zapraszam, ponieważ dzięki temu odblokujecie dostęp do treści, które są niedostępne tak normalnie. I są to treści, które publikowane są na arenie tradingu, czyli tej naszej grupie płatnej, więc zajmie Wam to jakieś 5 minut, a dzięki temu będziecie mieli dostęp właśnie do tych takich bardziej już konkretnych treści, które są publikowane tam. A jeżeli nie macie jeszcze konta na giełdzie Bybit, to także w opisie macie link do rejestracji i dzięki temu linkowi macie przede wszystkim dożywotni cashback 10% na wszystkie prowizje, które tam na tej giełdzie są pobierane. Dodatkowo macie możliwość odebrania airdropa na 20 dolarów dla pierwszych 100 osób w miesiącu, które się właśnie zarejestrują. No i także rejestrując się właśnie z tego linku macie z automatu darmowy dostęp do tej sekcji VIP na Discordzie. Także warto z tego skorzystać, a jeżeli tak jak mówiłem macie już konto na Bybicie, a chcielibyście mieć dostęp do tego VIP-a, to na naszym Discordzie w zakładce odblokuj dostęp VIP macie instrukcję do tego, jak to wszystko zrobić. W razie gdybyście mieli jakieś pytania, to możecie napisać do naszych moderatorów, oni na pewno z tym pomogą. A my lecimy sobie dalej. Ok, no teraz tak przechodząc już do konkretów, no to zastanówmy się, w jaki sposób ten trend wykorzystać i jak na nim zarobić. No i tutaj możliwości są generalnie dwie, ponieważ boty telegramowe mogą posłużyć Wam albo jako narzędzie, albo jako inwestycja. Więc jeżeli jesteście osobami, które gdzieś tam szukają low capów, bawią się w memecoiny i tym podobne projekty, no to boty telegramowe na pewno pomogą Wam w tych działaniach, ponieważ po pierwsze przyspieszą Waszą pracę, po drugie sprawią, że będzie ona bardziej zautomatyzowana, No i także bardziej skuteczna. Więc tutaj dla takich osób polecam sobie te boty przetestować, sprawdzić, jak one działają faktycznie, no bo to dla mnie przynajmniej jest taki game changer, który gdzieś tam fajnie jest wykorzystać i daje też fajną przewagę. No oczywiście druga możliwość to jest szukanie projektów, które gdzieś tam powstają i są związane z tą konkretną narracją. No i oczywiście to daje największe możliwości gdzieś tam zarobku, ponieważ jeśli znajdziemy taki projekt na wczesnym etapie, a on zrobi potem powiedzmy taki wynik jak Unibot, czy chociażby połowę z tego, no to mamy możliwość naprawdę gdzieś tam wyciągnięcia z tego fajnych zysków. No i tutaj do śledzenia właśnie tego typu projektów polecam sobie sprawdzać TexToolsa, ponieważ tutaj te projekty pojawiają się najszybciej i jesteśmy w stanie znaleźć się na bardzo wczesnym etapie. Tutaj przykładowo takim projektem, który w ostatnim czasie gdzieś tam bardzo mocno trendował i też zrobił fajne wyniki, jest projekt Lightning Bot, który istnieje tak naprawdę od jakichś 6 dni, no i w tej chwili ma kapitalizację rzędu około 1,7 miliona dolarów. No jest to po prostu bot, który daje nam możliwość, podobnie właśnie jak Unibot, do tego, aby gdzieś tam kupować te projekty. No i tutaj widzimy, że na przykład w taki sposób właśnie wygląda cały ten dashboard, jeżeli chodzi o tego bota na Telegramie. Więc mamy tutaj kilka zakładek, które możemy sobie używać. Tutaj mamy porównanie na przykład do Unibota, że ma tam więcej funkcjonalności. Oczywiście każdy zaraz projekt, który będzie powstawał, no to będzie porównywał się do Unibota, który jest takim prekursorem w tym trendzie. No i wszystkie projekty będą teraz dążyły do tego, aby pokazać, że są lepsze niż Unibot. Czy to im się uda, czy nie, raczej wątpię, ponieważ Unibot jest właśnie tym pierwszym projektem z tego trendu, który taki wynik zrobił, więc teraz wszystkie inne projekty, które będą powstawały, będą porównywały się do niego, ale wydaje mi się, że nawet jeżeli będą faktycznie lepsze, miały lepsze funkcjonalności, no to i tak ten Unibot będzie tym pierwszym, który będzie gdzieś tam ten prym cały czas wiódł. No i uważam, że jeżeli ten trend będzie się dalej rozwijał, no to Unibot także ma szansę na to, aby gdzieś tam swoją wartość jeszcze bardziej zwiększyć. Takim kolejnym ciekawym projektem jest na przykład ASAP SniperBot, który w tej chwili ma market cap rzędu około 3,5 miliona dolarów. No i jest to akurat bot na Discordzie, który ma podobne funkcjonalności jak na przykład Uniswap, dają nam możliwość tradowania w no po prostu dużo szybszy sposób. Ma także funkcję gdzieś tam wyszukiwania różnego rodzaju tokenów. Mamy także możliwość ustawienia sobie konkretnych zleceń zakupu oraz sprzedaży na jakiegoś coina. No i mamy także możliwość otrzymywania tutaj nagród za samo trzymanie tokena ASAP. Tu mamy porównanie tego, jak wyglądają funkcjonalności tego projektu, kiedy jesteś holderem oraz kiedy po prostu sobie tego bota używasz. Więc generalnie większość tych projektów właśnie, które są związane z botami na Telegramie, dąży do tego, aby ich Token był wykorzystywany jako właśnie taka forma odblokowania innych funkcjonalności tego bota, więc jest to taka też zachęta dla osób, które kupują te projekty, żeby ich od razu nie sprzedawały, tylko jednak żeby je trzymały, bo dzięki temu mają dostęp do większej ilości funkcjonalności, no a to gdzieś tam może wpływać także na to, że ta cena nie będzie od razu dumpowała, tylko jakoś tam z czasem będzie po prostu sobie rosła. Kolejny projekt to jest na przykład GenieBot, który w tej chwili ma market cap na poziomie około 3 milionów dolarów. Jest to projekt, który jest gdzieś tam wspierany przez sztuczną inteligencję i to też jest taka rzecz, na którą warto zwrócić uwagę, ponieważ w tej chwili dużo właśnie projektów, które powstają, gdzieś tam stara się jak najbardziej promować to, że ich projekt jest oparty na sztucznej inteligencji. Takim innym przykładem wykorzystania botów są na przykład boty airdropowe, które, tak jak mówiłem na początku, mają za nas wykonywać transakcje, no i po prostu te airdropy nam farmić. Takim przykładowym właśnie projektem może być na przykład projekt Farmer Friends. No i jest to właśnie bot, który pozwala nam ustawić sobie konkretne działania pod konkretne airdropy za konkretną kwotę. Czyli zamiast gdzieś tam klikać sobie te airdropy, testować te platformy różnego rodzaju, to dajemy to w ręce bota i on wszystko wykonuje za nas. No i on tutaj celuje właśnie wykonywanie takich zadań, które gdzieś tam patrząc historycznie po innych airdropach, mają największą szansę ku temu, aby właśnie nas do niego zakwalifikować. No i to generalnie są boty, które w moim przypadku budzą trochę wątpliwości, z tego względu, że no jakby sama idea airdropów polega na tym, że projekty szukają osób, które będą używały ich produktów, jakichś tam właśnie konkretnych funkcjonalności. No i pierwsza taka faza to jest właśnie to testowanie, za które później te tokeny możemy otrzymać. I generalnie uważam, że boty airdropowe nie będą aż tak popularne jak te boty telegramowe, które mają służyć nam na przykład do właśnie kupowania tych projektów w szybki sposób. I też wydaje mi się, że może tutaj dojść do takiej sytuacji, gdzie projekty, które te airdropy organizują, no mogą w pewnym momencie po prostu znaleźć jakieś narzędzia i funkcjonalności, które będą to wyłapywały, nawet jeżeli te boty będą wykonywały te transakcje w taki sposób bardzo, no powiedzmy, ludzki. No i po prostu te portfele mogą być później dyskwalifikowane, wyrzucane, więc no, ja osobiście tych botów nie testowałem. Mam zamiar to zrobić na powiedzmy jednym czy tam dwóch adresach nowo założonych, żeby generalnie sprawdzić, jak to działa, no i zrobić taki eksperyment, czy te boty będą w stanie właśnie jakiekolwiek airdropy gdzieś tam wyklikać. Więc taki filmik też się tutaj pojawi niebawem, bo póki co, tak jak mówię, jestem trochę do tego nastawiony sceptycznie i nie bardzo widzę tutaj, aby to miało się gdzieś tam przyjąć na większą skalę, ale oczywiście mogę się mylić. Tak samo te projekty mają swoje tokeny, więc także możemy gdzieś tam od tej strony inwestycyjnej sobie w nie wchodzić. Więc tak jak widzicie, boty telegramowe dają wiele możliwości, są w stanie przyspieszyć naszą pracę, ułatwić ją, sprawić, że będzie bardziej efektywna. I tak jak mówiłem na początku, uważam, że jest to trend, który może zyskiwać na popularności w najbliższym czasie. No i sam dla siebie właśnie sprawdzam ten trend, sprawdzam te projekty, testuję te funkcjonalności i gdzieś tam po prostu bawię się tymi botami, bo myślę, że jest to fajna sprawa i uważam, że boty telegramowe już z nami zostaną i to na długo, ponieważ jest to po prostu zbyt duże ułatwienie i taka nowa funkcjonalność, wręcz taki game changer, żeby gdzieś tam to pominąć i żeby to za chwilę miało upaść. Więc moja predykcja jest taka, że cały ten trend botów telegramowych będzie rósł, będzie coraz większy. No i uważam, że warto się tym tematem zainteresować, sprawdzić dla siebie jakieś boty, sprawdzić te projekty i gdzieś tam na podstawie tego podjąć decyzję, czy chcecie w ten trend wchodzić, czy to właśnie w formie jakiejś inwestycji w te projekty, czy chociażby testując konkretne boty. Tak jak mówiłem z początku, jeżeli chcecie, abym taki filmik odnośnie botów przygotował, czyli tego, w jaki sposób z nich korzystać, jak one działają, jak to wygląda w praktyce, bo tutaj wziąłem pod uwagę różne właśnie boty z różnych gdzieś tam dziedzin, to dajcie znać w komentarzu, to wtedy taki filmik przygotuję. No ale to oczywiście musi też wyjść od Was, no bo te filmy, które tutaj tworzymy, są dla Was, więc jeżeli będziecie tym tematem zainteresowani, to coś takiego też przygotujemy. No i to by było w sumie na tyle w tym filmie. Chciałem pokazać Wam właśnie, jak to wygląda tak ogólnie, jeżeli chodzi o ten konkretny trend na rynku. Więc jeśli to Was zainteresowało, uważacie, że to jest to ciekawe, to dajcie znać w komentarzu. Dajcie także łapkę w górę, abyśmy wiedzieli, że to jest coś, co chcecie oglądać. To wtedy przygotuję, myślę, taką całą serię nawet odnośnie właśnie botów telegramowych i ich konkretnych funkcjonalności i też konkretnych projektów. A za dzisiaj Wam już dziękuję, dzięki za obejrzenie, za to, że tutaj jesteście, że tam komentujecie, zostawiacie te lajki, to naprawdę motywuje. Ja już się z Wami dzisiaj żegnam i widzimy się w kolejnych materiałach, także trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć.